Joe, look what came in.
Joe, patrz co przyszło.
Oh, hey, our first wedding gifts.
Nasze pierwsze prezenty ślubne.
This one's from my cousin Patty.
Od mojej kuzynki Patty i od mojego wuja Phila.
And what do you know, from my Uncle Phil. Uh, oh, wait, wait, Helen, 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 wait, wait, wait.
Zaczekaj, powinniśmy je otworzyć dopiero po ślubie.
You know what? Uh, I don't think we're supposed to open these till after the wedding.
There's a lot of things we weren't supposed to do till after the wedding.
Wiele rzeczy powinniśmy byli robić dopiero po ślubie.
Let her rip.
No to jazda.
Which one? Oh, my God.
O mój Boże!
Beautiful crystal vase.
Jaki piękny kryształowy wazon.
What did your Uncle Phil give us?
Co przysłał twój wuj? Piękny
Sneaker phone.
telefon w bucie.
<laughs> Oh, that's the stupidest wedding gift.
Co za głupi pomysł. Wuj na pewno miał dobre intencje.
But um, I'm sure he meant well.
Yeah, you know, that's right, Helen.
Właśnie, liczy się to, że pomyślał o nas.
It's the thought that counts, and at least he was thinking about us, so.
I'm sorry. You're right.
Przepraszam.
It's a gift, and, you know, a gift comes from the heart.
To prezent, a prezent jest darem serca.
You know what we should do? We should just call him up on the phone and thank him.
Zadzwonimy z niego do wuja i podziękujemy mu. Ja będę mówić z drugiego aparatu.
I'll just get on the extension. <laughs>
Hey. Wow. What a beautiful present.
Jaki piękny prezent.
Thank you.
Dziękuję.
Sneaker phone.
Telefon w bucie.
Faye, Faye, has flight two arrived yet?
Hej, czy rejs numer dwa już wylądował?
No, not yet. Why?
Nie, a co?
Uh, well, my cousin Dominic is coming for a visit.
Mój kuzyn Dominik nim leci.
Oh, which cousin is that?
Który to kuzyn?
Oh, he's the big success story of the family, you know.
To duma rodziny Scarpaccich.
Four years ago, he came over here from Italy, and he got a job in a shoe repair shop.
Cztery lata temu przyjechał tu z Włoch i dostał pracę u szewca. Dziś ma własną sieć sklepów ze skórzaną odzieżą.
And now he owns his own chain of leather clothing stores.
Oh, those shoe repairmen are magicians.
Ci szewcy to czarodzieje.
Yeah.
Miałam kiedyś czółenka, które strasznie mnie piły, więc oddałam je do szewca i nie wiem, co on z nimi zrobił, ale kiedy je rozciągnął i wyglansował i zmienił podeszwę i obcas,
I once had a pair of spectator pumps that were killing me, so I took them to the shoemaker, and I don't know what he did to them, but after he dyed them and stretched them and buffed them and resoled them, re-heeled them.
She's skipping again. Just whack her upside the head.
walnij ją w łeb. Znów odleciała.
Uh, I, I just can't wait to see Dominic, and he's bringing his fiancée, Teresa, with him.
Nie mogę się doczekać ujrzenia Dominika. Będzie z nim jego narzeczona Teresa.
We were all very close growing up, you know.
Wychowaliśmy się razem. Nie znajdziesz w świecie sympatyczniejszych od nich ludzi.
Two, two sweeter, more down-to-earth people you will never meet.
Thanks for the ride.
Dzięki za jazdę. Całkiem gładka.
Very smooth. Here's a little something for you, huh?
To dla ciebie.
Listen, no, no, sir.
Nie, nie, jestem właścicielem tej linii.
Uh, I own this airline. It's really not necessary.
To nie potrzeb... Mogę coś jeszcze dla ciebie zrobić?
Listen, is there anything else I could do for you? Get your bags?
Zanieść bagaże?
Make dinner reservations, armor all your suit?
Może zamówić kolację?
Dominic!
Hey! Come stai? Oh, mamma mia!
Look at this guy!
Dominic, sono Antonio.
Can you believe this guy?
Spójrz na niego.
I love this guy. Uh, look at me. Look at, look at you.
Na mnie? Spójrz na siebie. Prawdziwy człowiek sukcesu.
Big success story, huh?
Uh, success means nothing.
Sukces nic nie znaczy.
What matters is that I'm here with the people that I care about most in the whole world.
Najważniejsze, że jestem tu z ludźmi, których kocham całym sercem.
Talk to me.
Co tam?
Hey, it's none of your business where the labels came from.
Nie twoja sprawa, skąd są metki.
You just show them in.
Przyszyj jej tyle.
Dominic, please, enough of this.
Dominiku, proszę, zapomnij na chwilę o interesach.
He just got here.
Momento. Talk to me.
Jest bardzo oddany swojej firmie.
He's very devoted to his business.
So,
What?
Co?
look at you.
Nie mogę się napatrzeć.
I, I, I just can't believe how, how you've grown up and you turned into a, such a beautiful woman.
Jak ty wyrosłaś, stałaś się piękną kobietą.
Oh, stop it, Antonio. You embarrass me.
Przestań, zawstydzasz mnie. Przed wyjazdem z Włoch widziałam
Oh, by the way, before I left Italy, I saw your mother.
Ah, you saw Mama.
twoją matkę.
I miss her so much.
Widziałaś mamę?
She gave me a message for you.
Dała mi wiadomość dla ciebie.
What she said?
She said, last month's check was a little light.
W zeszłym miesiącu nie było czeku.
What's up with that?
Co jest? I ona się dziwi, że wyszedłem po papierosy i nie wróciłem.
She wonders why I went out for cigarettes one night and never came back. Hey, Trace, good news.
Dobre wieści.
We finally unloaded those pink leather fanny packs.
Przyszedł transport różowych skórzanych pasków.
I, all right, enough about business.
Ale dość o interesach.
Oh, I brought you something special.
Przywiozłem ci coś.
Oh,
Oh,
my.
O rany.
No, I want you to meet my cousin Dominic and his fiancée Teresa.
Lowell to mój kuzyn Dominik i jego narzeczona Teresa.
Hey, great, nice to see you.
Bardzo mi miło. Cześć.
Hi. So, is that uh, real leather suit?
Czy to prawdziwa skóra?
It sure is, one hundred percent.
Jasne, sto procent.
Hush. Murder!
Morderca.
What's with him?
Co z nim jest?
Uh, well, uh, he's like Guido from our village.
On jest jak Guido z naszej wioski.
Oh, mamma mia, quale pazzo.
Oh, Dio mio. So, what do you say? Tonight, dinner's on me.
Zabieram was na kolację.
Uh, actually, I, I thought you and Teresa would come to my house tonight and uh, I would cook.
Myślałem, że wpadniecie do mnie i coś ugotuję. To byłoby cudowne.
Oh, Dominic, won't that be nice?
Odkąd tu przyjechałam, jadamy tylko w restauracjach.
Ever since I came here, we only eat in restaurants.
Uh, no way! We gotta celebrate our being together again.
Nic z tego, musimy uczcić nasze spotkanie i jest tylko jeden sposób.
There's only one way to do that, with a nice, big, thick, juicy hunk of steak.
Wielki, soczysty stek.
What is it with the Dominic?
Co jest z Dominikiem?
Wherever he goes, cows die.
Gdziekolwiek się ruszy, giną krowy.
Guys, guys, go! Go! Oh, oh, oh!
Ejże!
Take it outside, okay?
Za drzwi z tym, ja tu prowadzę poważne interesy.
Trying to run a serious business here. Sandpiper.
Sandpiper?
Uh, yeah. That flight is arriving on time.
Przyleci punktualnie.
Okay. Hey, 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 so, uh, how was dinner last night?
Jak poszła kolacja?
Ah, uh, you know, Dominic, you know, he's, he's a change a little.
Dominik trochę się zmienił. W jakim sensie?
Ooh, in what way?
Uh, he's, he's not exactly the humble, sweet shoemaker he used to be.
Nie jest już skromnym, miłym szewcem jak kiedyś.
You know, he's, uh, well, he's...
Stał się
Eurotrash?
europejską hołotą.
Hey. Hey, it's my cousin you're talking about.
Mówisz o moim kuzynie. On nie jest europejską hołotą.
He's not Eurotrash. He's, uh, just, just that he has no taste and has no class.
Tyle tylko, że nie ma gustu, nie ma klasy.
He has no socks.
Nie ma skarpetek.
But, but, but Teresa, on the other hand, oh, she's, she's a goddess, you know.
Teresa za to jest boginią.
She's just an angel.
Aniołem.
Antonio, what's, what's going on here?
Antonio, co się dzieje?
What's going on is I'm starting to have thoughts for Teresa that ah, you should not have for your cousin's fiancée.
Nachodzą mnie myśli o Teresie, jakich nie wypada mieć o narzeczonej swojego kuzyna. Niektórych nawet nie wypada mieć o własnej narzeczonej.
Some of them you shouldn't even have for your own fiancée. Brian, you have no idea how difficult it was just sitting across from her at dinner last night.
Nie wiesz, jak trudno było usiedzieć przy stoliku naprzeciwko niej.
It's a good thing they're going home today, because being around her, feeling like this, is, is just pure torture.
Całe szczęście, że dziś wyjeżdżają, bo przebywanie z nią to czysta męczarnia.
Antonio! Ah, oh, well, I,
Nie mogę uwierzyć,
I just can't believe you're leaving so soon.
że już wyjeżdżacie.
Could, couldn't you just stay a little bit longer?
Nie możecie zostać dłużej?
Uh, no, look, uh, you gotta go.
Nie, musicie lecieć.
<laughs> No, you're, you're, you're flying.
Chciałem prosić cię o przysługę.
Antonio, I, I need to ask you a little favor. Yeah, sure. Oh, there's an emergency.
Jedna z moich ciężarówek przewróciła się na autostradzie w Jersey.
One of my trucks overturned on the Jersey Turnpike. Oh, my God, was anybody hurt?
Czy ktoś ucierpiał? Tak, ja.
Yeah, me. If I don't get down there, I'm out a thousand leather sunbonnets.
Jeśli tam nie pojadę, stracę tysiąc skórzanych czepków.
Now, since I'm going to be taking care of business, I thought, you know, Teresa would have more fun if she stayed here with you.
Jako że muszę zająć się interesami, pomyślałem, że Teresa zabawi się lepiej, zostając tu z tobą.
Fun? What do you mean, fun?
Co rozumiesz przez zabawi?
Uh, you know, sure, a good time.
No wiesz, uprzyjemnij jej czas.
Good?
Co rozumiesz przez uprzyjemnij?
What do you mean, good? Antonio, come on, what do you say?
To jak będzie?
Oh, okay, okay.
Zgoda.
Ah, good. Teresa, good news. She says it's okay.
Teresa zgodził się. Czy na pewno się nie narzucamy?
Are you sure I'm not imposing?
What imposing?
Narzucamy się?
We're a family.
Jesteśmy rodziną.
Oh, goody, goody. More wedding presents.
Kolejne prezenty ślubne.
Thank you.
Ciekawe od kogo?
Can't wait to see what's from. Oh, it's from your side of the family.
To od twojej rodziny.
Hey, Helen, come on.
Nie możesz potępiać całej mojej rodziny z powodu jednego telefonu w bucie.
You can't condemn my entire family just because of one lousy speakerphone.
Okay, all right. I'm sorry, you're right.
Przepraszam.
Oh, you know what? This is from my grandmother, and I can tell by the shape of the box exactly what it is.
To od mojej babki i z kształtu pudła domyślam się, co to jest.
She had this beautiful antique rug in her dining room that I always wanted.
Ona miała taki piękny stary kilim w jadalni, o którym zawsze marzyłem.
And this ain't it.
Ale to nie to.
Mm, not Joe. I think it's nice.
Myślę, że to miłe.
All I need to do is get a big old piece of paper, big old envelope, and write her a big old thank you note.
Weźmiemy wielką kartkę papieru i napiszemy jej wielki list z podziękowaniem.
Hey. Who gave you the cool big pencil?
Od kogo dostałeś taki fajny ołówek?
My grandmother.
Od babki.
How big is she?
Ile ona ma wzrostu?
Hey, Brian, Brian, you gotta help me.
Brian, musisz mi pomóc.
I'm in big, big trouble.
Jestem w wielkim kłopocie.
Why, what happened?
I just spent the whole day with Teresa.
Spędziłem cały dzień z Teresą i to był najcudowniejszy dzień w moim życiu.
It was the most wonderful day of my life. You know, we had lunch, and there was this little piece of pastrami hanging from her lip, you know.
Jedliśmy obiad, a z jej wargi zwisał kawałek pastrami.
I, I, I just looked at her and I thought, I want to spend the rest of my life with this woman.
Popatrzyłem na nią i pomyślałem, chcę spędzić z tą kobietą resztę życia.
I guess it's true what they say, huh?
Więc to prawda, pastrami to mięso miłości.
Pastrami is the meat of love.
Yeah.
What am I going to do?
Co ja mam zrobić?
You know, I, I'm cooking dinner for her tonight in my apartment.
Ona przyjdzie do mnie na kolację.
We're going to be all alone. I mean, who knows what could happen?
Będziemy sami. Kto wie, co się może stać.
Well, why do you think something would happen?
Czemu myślisz, że coś się stanie?
Uh, because, you know, I'm, I'm afraid I'm weak.
Bo jestem słaby.
I, I keep telling myself, she's your cousin's fiancée, Antonio.
Powtarzam sobie, ona jest narzeczoną twojego kuzyna.
But then I tell myself, shut up, Antonio.
Ale zaraz myślę, zamknij się. Jest też najpiękniejszą kobietą, jaką w życiu widziałeś.
She's also the most beautiful woman you've ever seen.
Okay, okay, okay. Let me just get this straight.
Postawmy sprawę jasno.
You're worried because you're desperately attracted to this beautiful woman and you think that she might want me too?
Martwisz się, bo pociąga cię ta piękna kobieta i myślisz, że ona czuje to samo do ciebie.
Yes, yes.
Tak.
Okay.
Pozwól, że cię uspokoję.
Let me just put your mind at ease. When has this ever
Czy kiedyś w życiu przydarzyło ci się to?
Never.
Nie.
Exactly. See, you fall hopelessly in love with these women.
Właśnie, wariujesz za kobietami, a one nawet nie wiedzą, że istniejesz.
They don't even know that you exist.
Wait a minute. I, I think you may be onto something.
Ty chyba masz rację.
You bet I am. And let's face it, when it comes to women, you're the strikeout king.
Co się tyczy kobiet, jesteś ostatnim frajerem.
I am.
You, you have zero appeal.
To prawda. Masz zero powabu, to prawda.
I really do.
Who has a worse track record with women than you?
Kto ma gorsze doświadczenie z kobietami niż ty?
Nobody.
Nikt.
So what are the chances of her ever letting you near her?
Więc jakie są szanse, że ona pozwoli ci zbliżyć się do siebie?
Bupkis.
Exactly.
Żadne. Właśnie.
So just relax, take a deep breath, and be yourself.
Więc rozluźnij się, weź głęboki oddech i bądź sobą.
Trust me, you'll have no problem keeping this woman away.
Wierz mi, nie będziesz miał kłopotów z powstrzymaniem jej.
You're right. You're right.
Masz rację.
I won't. I'm always selling myself short.
Zawsze się nie doceniam.
Hey, thanks.
Dzięki.
Coming, coming.
Już otwieram.
Ah, uh, be right there.
Już idę.
Be right. Ah, what's wrong with you?
Co z tobą?
Stay up there. She's my cousin's fiancée, for God's sake.
To narzeczona mojego kuzyna.
Buonasera.
Ah, buonasera. Prego. Ah, ah. You look, uh, you look very nice.
Ślicznie wyglądasz.
Oh, grazie.
Grazie.
You started the sauce already.
Zacząłeś robić sos.
Yes.
Oh, I love that smell.
Uwielbiam ten zapach.
It makes me homesick.
Przypomina mi dom.
Uh, I know how you feel.
Znam to uczucie.
All I need now is my six fat aunts sitting around putting curses on each other, you know?
Brakuje tylko moich sześciu grubych ciotek obrzucających się wyzwiskami.
Uh,
Here, I brought some wine.
Przyniosłam wino.
oh, no. Wine?
Wino?
Uh, liquor? I, I don't think that's such a good idea.
Alkohol? To nie jest dobry pomysł.
Why not?
Dlaczego?
Come on. Wine with the pasta?
Uważasz, że wino pasuje do spaghetti?
You really think it goes?
Oh, Antonio, you're so funny.
Jesteś taki zabawny.
So how's Dominic?
Co z Dominikiem?
Uh, have you heard from him lately?
Dzwonił do ciebie?
He only left a few hours ago.
Wyleciał dopiero parę godzin temu. Poza tym, kiedy ma kłopoty w pracy, nie myśli o mnie.
Besides, when he's got a problem at the office, I- I'm not on his mind.
Uh,
Czasami myślę, że kocha te swoje skóry bardziej niż mnie.
Sometimes I think he loves his leather clothes more than me.
oh, no, that, that's not possible.
To niemożliwe.
Yeah, maybe you're right.
Masz rację, te ubrania są koszmarne.
No one could love those clothes.
<laughs> Well, somebody must.
A jednak się sprzedają.
And whoever thought that my little cousin Dominic would become such a big shot, you know?
Kto by pomyślał, że mój mały kuzyn stanie się taką szychą?
Well, I miss the old Dominic.
Brakuje mi tamtego Dominika.
Now all he talks about is business.
Teraz mówi tylko o interesach. Kiedyś bawił mnie, gotował mi kolację, nosił bawełniane ubrania od czasu do czasu.
Before, he, he would make me laugh. He would cook me dinner. He would wear cotton once in a while. He, he used to be more like...
Był bardziej...
Like what?
Jaki?
like you.
Taki jak ty.
Your, your hands are shaking.
Ręce ci drżą.
I have a condition.
To z przeziębienia.
Here.
Salute.
Salute.
Dinner's ready.
Kolacja gotowa.
You, you know, it, it was really sweet of you to cook for me tonight.
Wiesz, to miłe, że ugotowałeś dla mnie kolację.
Oh, well.
I, I hope I'm not taking you away from anyone.
Mam nadzieję, że nie odbieram cię nikomu.
Uh, no.
Nie.
Come on.
Daj spokój, nie wierzę, że ktoś taki jak ty nie ma nikogo w swoim życiu.
It's hard for me to believe someone like you has no one special in his life.
You know, it's not always easy to find uh, someone special.
Wiesz, nie jest łatwo kogoś znaleźć.
Bread's ready.
Chleb gotowy.
Oh.
Oh, are you okay?
Nic ci się nie stało?
Oh. Oh.
Oh, damn.
Cholera.
Hey, Brian, what the hell are you doing?
Brian, co robisz?
What's it look like I'm doing? I'm doing the crossword puzzle.
A jak sądzisz, rozwiązuję krzyżówkę.
Give me that, give me that.
Daj mi to.
You,
Okłamałeś mnie.
you lied.
What? What are you talking about, man?
Yeah, you said I had zero sex appeal and that I could never attract a woman.
Powiedziałeś, że mam zero powabu, że nie pociągam kobiet.
And I stand by that statement.
I przy tym obstaję.
Yeah. Well, buddy boy, you're wrong.
Otóż jesteś w błędzie. Wczoraj Teresa i ja...
Last night, Teresa and I...
Oh, no, no, what, what, what?
O nie, przespaliście się?
You, you, you slept together?
Give me a little credit, will you?
Za kogo mnie uważasz?
She's my cousin's fiancée.
To narzeczona mojego kuzyna.
We just made out for an hour.
Pieściliśmy się przez godzinę.
The minute Dominic lands, I'm telling him the truth, that I love her.
Kiedy Dominik wyląduje, powiem mu prawdę, że ją kocham.
All right, wait, wait, wait. What, what does she think about this?
A co ona o tym sądzi?
Well, you know, the way he is now, she's losing interest in him fast.
Kto mógłby ją winić? Prawie zapomniała o Dominiku.
Who could blame her?
Ona i ja jesteśmy stworzeni dla siebie.
I'm telling you, Brian, she and I are right for each
Good for you, Antonio.
Brawo, raz w życiu wiesz, czego chcesz i jesteś gotów to zdobyć.
First time in your life, you know what you want, you're ready to go for it.
other. <laughs> You're right, I am.
To prawda.
So what if she's my cousin's fiancée?
To co, że jest narzeczoną mojego kuzyna? Boże! Co ja wygaduję?
Oh, my God, what am I saying?
Nie mogę tego zrobić.
I can't do this.
Nie mogę.
He's, he's a family.
To rodzina.
I, I would never be able to show my face in my village again.
Nie mógłbym pokazać się w mojej wiosce.
Yeah, you got a point there, you know.
Masz rację, nie warto.
It wouldn't be worth it. Better off just forgetting about her and you'll meet somebody else.
Lepiej zapomnij o niej. Spotkasz inną.
Who are you kidding?
Kogo ty bujasz?
I'll never meet anyone like Teresa.
Nigdy nie spotkam kogoś takiego jak Teresa.
I'm not exactly the kind of guy women dream of.
Nie jestem ideałem mężczyzny.
You sure aren't.
Żebyś wiedział.
Got a dead-end job.
Mam pracę bez perspektyw jakichkolwiek.
Yeah, you're going nowhere.
When a woman like Teresa comes along, you got to go for it.
Kiedy zjawia się taka kobieta jak Teresa, trzeba ją brać.
Because ain't no way I'll meet anyone like her again.
Bo nigdy nie spotkam podobnej.
Not in your lifetime.
Ty na pewno.
Brian, you're a real friend.
Jesteś prawdziwym przyjacielem.
Thanks so much for not believing in me.
Dzięki, że nie wierzysz we mnie.
Hey, don't thank me, Antonio.
Nie mnie dziękuj, to twoje wady.
They're your shortcomings.
Yeah. So when, when, when Dominic gets here, I'm just gonna, I'm just gonna tell him that he doesn't deserve her, and I do.
Kiedy przyleci Dominik, powiem mu wprost, że nie jest jej wart. A ja tak.
He's, he, he's so caught up in himself, he probably won't even know he's losing her.
On jest tak zapatrzony w siebie, że nawet nie zauważy jej odejścia.
Antonio!
Uh, uh excuse me, uh, just finished my puzzle out in the hangar.
Przepraszam, dokończę krzyżówkę w hangarze.
Antonio, I have to talk to you.
Muszę z tobą porozmawiać.
No, I have to talk to you.
To ja muszę porozmawiać z tobą.
You know, ever since you came here... Antonio, I need your help.
Musisz mi pomóc.
I think I'm losing Teresa.
Chyba tracę Teresę.
Huh? No, I can see it. It's in her eyes.
Widzę to w jej oczach, w jej pocałunku.
It's in her kiss. The passion's gone.
Namiętność zniknęła. Tracę kobietę, którą kocham.
I'm losing the woman I love. Hey, it happens. Move on.
Zdarza się.
Move on?
Zdarza się?
How, how, how can you say that?
Jak możesz tak mówić?
Life is not worth living without her.
Bez niej nie warto żyć.
Ah, sure it is. Try the personals.
Bzdura, są biura matrymonialne. Jesteś moim kuzynem, znasz mnie lepiej niż ktokolwiek inny.
Antonio, you're my cousin. You're blood. You know me better than anyone. What can I do to win him back?
Jak ją odzyskać?
Okay, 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 okay. The truth.
Próbowałeś
Have you tried wearing more leather?
nosić więcej skóry?
Where?
Gdzie?
I don't know.
Nie wiem.
Hats, gloves, and another thing.
Czapka, rękawiczki.
How much time you spend with her?
Ile czasu z nią spędzasz?
Uh, well, I work sixteen hours a day. I'm on the road uh, two or three days a week.
Pracuję szesnaście godzin dziennie, trzy dni w tygodniu jestem w rozjazdach.
Whatever it is, you're suffocating the poor girl.
Ty dusisz tę biedną dziewczynę.
Back off a little, huh?
Daj jej trochę swobody.
Give her some room. You're right!
Masz rację.
Uh, okay, let me see if I got this straight.
Powtórzmy to wszystko.
Uh, uh, more leather, uh, work harder, and stop doting on it.
Więcej skóry, więcej pracy, mniej zalotów.
Antonio, I don't know how to thank you.
Nie wiem, jak ci dziękować.
You saved my life. Well, you're not only my cousin, you're my best friend.
Ocaliłeś mi życie. Jesteś nie tylko moim kuzynem, jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Grazie.
Dominic, stop.
Czekaj no.
You really love her?
Ty naprawdę ją kochasz?
Of course I love her.
Oczywiście. Ona jest całym moim życiem.
She's my whole life. Sit down.
Usiądź.
We have to talk.
Musimy porozmawiać.
I...
Joe, I'm sorry I couldn't wait to open it.
Wybacz, ale musiałam to otworzyć.
Look, it's a Tiffany clock.
To zegar od Tiffany'ego.
Isn't it gorgeous?
Wow. Any chances from my side of the family?
Czy jest szansa, że to od mojej rodziny?
Oh, gosh, get serious.
Bądź poważny. To od mojej cioci Klary.
It's from my Aunt Clara.
Your Aunt Clara, she lives on a fixed income.
Od cioci Klary oszczędzała z renty przez dwadzieścia pięć lat, żeby popisać się przed moją rodziną.
She must have saved her Social Security checks for twenty-five years just to show up my side of the family.
Co ona sobie wyobraża?
What is she, a wise ass?
Oh, something did come from your relatives, from your Uncle Frank.
Jest też coś od twojego wujka Franka. Nie?
No, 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 no. This is from my rich Uncle Frank, and it's an envelope which can only mean one thing.
Koperta od mojego bogatego wujka Franka może oznaczać tylko jedno.
Good, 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 good. Yes?
Co to jest?
What is it? Cash, check, T-bill?
Gotówka, czek, obligacja?
Cheese.
Ser.
Congratulations as a newly enrolled member of the Cheese of the Month Club.
Gratulacje dla nowego członka klubu miłośników serów. Co miesiąc otrzymywać będziesz pocztą najlepsze sery z całego świata.
Each month, the world's finest cheeses will be delivered to your doorstep. Scratch here to smell your first selection.
Powąchaj swój pierwszy ser.
Whoa. What is that?
Co to jest?
Gouda.
Gouda?
Not as good as the clock.
Nie to co zegar.
Antonio! Oh, Antonio, there you are.
Antonio, chcieliśmy się pożegnać i podziękować ci.
Uh, we just wanted to say goodbye and, uh, to thank you. I can never repay you.
Będę zawsze twoim dłużnikiem.
Well, come here. <laughs> I'll go look after the luggage.
Zajmę się bagażem.
Antonio, thank you.
Dziękuję ci.
Is this what you want?
Czy tego właśnie chcesz? Tak.
And about last night.
A co do wczorajszego wieczoru, nie było wczorajszego wieczoru.
Last night? Never happened.
Yes, it did.
Owszem, był.
Hey, do I smell Gouda?
Czuję gołdę. Czy to już maj?
Is it May already?
Wersja polska, Krzysztof Mościcki.